Wchodzę zaspany do kuchni, a tam żonka pochyla się nad piekarnikiem z wypiętym gołym tyłeczkiem i mówi do mnie.
Bierz mnie szybko!
Zdziwiłem się bardzo, ale jak daje, to skorzystam. Po wszystkim pytam się jej, co się stało, że tak nagle chciałaś?
A wiesz, kochanie, chciałam na śniadanie jajko na miękko, a zepsuł mi się minutnik. Mama, a czy człowiek może w ogóle nie jeść? Nie, synku, kto ci taki głupot nagadał? No bo tata mówił, że od ogólniaka nie połykasz.
Sytuacja w pociągu. Siedzi młody chłopak naprzeciwko pięknej kobiety z dużym biustem. Młody gapi się ciągle w jej dekolt. Kobieta wkurzyła się i mówi do niego.
Młody, chcesz w gębę? O tak, z chęcią, a drugiego do ręki.
Facet jechał pociągiem z szóstką swoich rozwydrzonych dzieci. Darły się i skakały po siedzeniach. Jechała z nimi starsza pani. W końcu udało mu się je uspokoić i posadzić na swoich miejscach. Zmęczony padł na siedzenie. Starsza pani patrzy na niego i mówi.
To wszystko pana dzieci?
Wie pani, pracuję w fabryce prezerwatyw, a to są zwroty od klientów. Mąż i żona leżą w łóżku. Żona mówi do męża.
Kochanie, wczoraj byłeś jak nienasycony demon seksu, jak niewyżyty ogier, a dzisiaj to nawet na mnie nie patrzysz.
Kochanie, to przez te zaniki pamięci.
Biedaku, zapomniałeś, jak to się robi?
Nie no co ty, wczoraj po prostu zapomniałem, że jesteś moją żoną. Sytuacja w szpitalu. Facet po porodzie żony pyta lekarza. Panie doktorze, kiedy będziemy mogli uprawiać seks? Za dwadzieścia minut kończę dyżur. Będę czekał na parkingu. Sytuacja w szpitalu. Kobieta zaczyna rodzić. Przychodzi do niej doktor i mówi. Mam dla państwa propozycję. Mamy eksperymentalny lek. Są trzy zastrzyki. Gdy pani weźmie pierwszy zastrzyk, to ojciec dziecka będzie czuł pięćdziesiąt procent bólu. Po drugim zastrzyku siedemdziesiąt pięć procent bólu przejdzie na ojca, a po trzecim zastrzyku ojciec przejmie sto procent bólu.
Okej, zgadzamy się. To proszę podać mi te zastrzyki.
Poród się zaczął. Lekarz podał pierwszy zastrzyk kobiecie. Jej ból zelżał o pięćdziesiąt procent. Facet stoi z uśmiechem na twarzy i nie czuje bólu. Lekarz podał drugi zastrzyk. Kobiecie ulżyło o siedemdziesiąt pięć procent. Facet dalej stoi i nic mu nie jest. Kobieta dostała trzeci zastrzyk. Ból całkowicie ustąpił. Kobieta urodziła dziecko. Po dwóch dniach wyszli szczęśliwi do domu. Jadąc samochodem do domu, mąż mówi do żony. Zobacz, Helenka, u nas na trawniku leży martwy listonosz. Siedzi Jaś i Małgosia na ławce. Małgosia mówi do Jasia.
Jasiu, znalazłam nową dietę odchudzającą, taką specjalną dla mnie. To co tam będziesz jadła? Tylko nabiał i drób. A konkretnie co? Ptasie mleczko.
Spotyka się Jaś ze Stasiem na piwko.
Co tam, Stasiu, u ciebie słychać? A wiesz, nic nowego, praca, dom i tak na okrągło. A co u ciebie, Jasiu? A wiesz, dziecko mi się urodziło. To na pewno żonka szczęśliwa. Właściwie to nie wiem, jeszcze jej nie mówiłem.
Małgosia leży z kochankiem w łóżku. Jaś wraca szybciej z pracy. Małgosia upycha kochanka do szafy, a w szafie wisi samo futro. Jaś zmęczony kładzie się spać. Kochanek nałożył futro i wychodzi po cichu z szafy. Ale Jasiu się przebudza i go dostrzega.
Kim jesteś? Jestem małym molem. A co z futrem? Zjem po drodze.
Jedzie kobieta z niemowlakiem tramwajem, obok niej siedzi facet. Niemowlak zaczyna płakać. Kobieta sprawdza pieluchę, ale okazuje się sucha, tak więc postanawia nakarmić dziecko. Kochanie, weź cycusia. Dzieciak odwraca się od piersi. Kochanie, no weź possij cycusia, bo jak nie, to dam temu panu i on wyssie całe mleczko. Niemowlę ciągle się odwraca. Po kilku nieudanych próbach facet mówi.
Decyduj się, gówniaku, bo ja już pięć przystanków za daleko pojechałem. Synu, co się wczoraj stało, że mama jest dla mnie taka miła, bo nic nie pamiętam. Przyniosła mi śniadanie do łóżka, dała buziaka, kupiła mi czteropaka mojego ulubionego piwka.
Tato, bo jak wczoraj nawalony przyszedłeś do domu i położyłeś się na łóżku, to mama chciała ci zdjąć spodnie, a ty mówisz do niej, wynocha prostytutko, ja mam żonę.
Sytuacja w przedszkolu. Pani zaczyna pytać dzieci, kim chciałyby zostać, jak dorosną. Zgłasza się Gosia. Ja chciałabym zostać baletnicą. Dobrze, Gosiu. Kto jeszcze chce się wypowiedzieć? Zgłasza się Adaś.
Ja to bym chciał zostać strażakiem.
Brawo, Adasiu, to super zawód. Kolejny zgłosił się Paweł.
Proszę pani, ja to bym chciał zostać szejkiem. Bym miał dużo pieniędzy, kupowałbym swojej żonie brylanty, buty, torebki, samochody i będę dawał jej dużo pieniędzy na zakupy.
Super pomysł. Antoś, a ty kim byś chciał zostać?
Wie pani, myślałem, że będę pilotem myśliwca i będę latał po niebie, ale teraz już wiem, że chcę zostać żoną Pawełka.
Sytuacja w restauracji. Siedzi Halina, Janusz i dzieci. Na talerzach zostało dużo resztek. Janusz krzyczy do kelnera.
Panie kelner, zapakuje nam pan te resztki, będzie dla naszego pieska.
Hurra!
Krzyczą dzieciaki.
Będziemy mieli pieska!
Porwana teściowa. Dzwoni telefon, facet odbiera i słyszy.
Porwaliśmy twoją teściową. Okup wynosi pięćset tysięcy złotych. A jak nie dam wam kasy? To ją sklonujemy.
Patrz, to ja. Idą dwie nietrzeźwe koleżanki ulicą. Jedna pokazuje palcem na wysoki blok i mówi. Widzisz tamten żółty blok?
No tak.
A widzisz ten balkon na trzecim piętrze, gdzie się pali światło?
Tak.
To jest moje piękne mieszkanie. A widzisz tamtą blondynkę, co całuje mojego męża?
Widzę.
To ja.
Spotkał się Jaś ze Stasiem i Jaś opowiada, co mu się dziś przydarzyło. Pojechałem autem do marketu po jedzenie. Stary, stałem dosłownie dziesięć minut na parkingu. Wychodzę ze sklepu, a tam strażnik miejski wypisuje mandat za złe parkowanie. Podchodzę do niego i mówię: ty, gościu, odwal się od tego samochodu. Strażnik, nic nie mówiąc, zaczął zakładać blokadę na koło. Mam cię, typie, w dupie, ty głupi pajacu. A on mi odpowiada: zobaczymy, kto kogo będzie miał, jak przyjdzie panu zapłacić. Możesz mi skoczyć, cieciu. I poszedłem spokojnym krokiem przed siebie, skręciłem za budynek w lewo i wsiadłem do swojego samochodu.
Sytuacja w restauracji. Siedzi Halina, Janusz i dzieci. Na talerzach zostało dużo resztek. Janusz krzyczy do kelnera.
Panie kelner, zapakuje nam pan te resztki, będzie dla naszego pieska.
Hurra!
Krzyczą dzieciaki.
Będziemy mieli pieska!
Facet miał największy interes świata, całe sześćdziesiąt centymetrów. Miał dużo koleżanek, ale żadna nie chciała iść z nim do łóżka. Wszystkie się bały. W końcu znalazł pomoc. W jego wiosce mieszkała stara czarownica, która znała odpowiedzi na wszystko. Objaśnił kobiecie, jaki jest problem. Czarownica chwilę pomyślała i mówi: Idź do lasu nad bajoro, tam będzie kot. Musisz zadać mu pytanie, na które odpowie nie. Gdy odpowie nie, to twoje przyrodzenie skróci się o piętnaście centymetrów. Facet udał się do lasu i zobaczył przechadzającego się kota dookoła bajora. Podszedł i zadał mu pytanie. Kotku, czy dasz mi się napić swojego mleczka z miseczki?
Nie.
Facet spojrzał w spodnie i mówi: rzeczywiście, to działa. Spytam jeszcze raz. Kotku, dasz mi się napić swojego mleczka z miseczki? Nie. Super, mam trzydzieści centymetrów, ale najlepiej byłoby mieć piętnaście. Spytam go ostatni raz i idę zabawiać się z moimi koleżankami. Kotku, dasz mi się napić swojego mleczka z miseczki? Gościu, ile razy mam ci powtarzać? Nie, nie i jeszcze raz nie!
Jaś z Małgosią wybrali się w góry na wycieczkę. Na cały tydzień zamieszkali w górskiej chatce. Ale że było bardzo zimno, to Jaś poszedł po drewno. Gdy wrócił ze skrzynką drewna do chaty, od progu mówi: Kochanie, jak bardzo zmarzły mi dłonie. Małgosia na to.
To włóż mi je między uda i się ogrzeją.
Drewna nie starczyło na długo i Jaś musiał iść kolejny raz. Gdy wrócił, mówi:
Małgosiu, ale zmarzły mi dłonie.
Małgosia wkurzona tą sytuacją mówi.
Może niech w końcu zmarzną ci uszy.